Witajcie, poprzedni odcinek naprawdę wam się spodobał, za co bardzo dziękuję, a dziś mam dla was 20 ciekawostek o wodogrzmotach małych. Jako iż ostatnio nie było ciekawostek na temat wodogrzmotów na moim kanale, to myślę, że ten film również wam się spodoba. A więc zaczynajmy. Bill znajduje się na odwrocie wszystkich kart, które widzimy w kreskówce. Ciekawe porównanie kuli Mabel do podobnych scen z innych kreskówek. Ośmionożna krowa Octavia z krótkometrażowego odcinka Mabel Scrapbook Petting Zoo występuje również w odcinku Tale of Two Stans w książce o anomaliach, którą czyta Ford. Bożek Miłości z odcinka Love God ma bardzo podobne włosy do Dippera. Ich włosy różnią się jedynie górą oraz kolorem. Jedna z postaci filmu My Little Pony Equestria Girls Friendship Games w jednej scenie ma 6 palców. Zapewne to błąd, ale niektórzy uważają to za sprytnie ukryte nawiązanie do Forda. Scena z odcinka pilotażowego, w której Mabel używa telekinezy za pomocą łyżki, może być nawiązaniem do Matrixa. W odcinku pilotażowym widzimy czaszkę obok Stana. Tę samą czaszkę możemy również zobaczyć w zwiastunie Wodogrzmotów oraz obecnych odcinkach. W odcinku Tourist Trade gnomy chcą poślubić Mabel, chociaż ona nie jest jeszcze dorosła. Teoria Mabel o tym, że człowiek z jednego z odcinków przewodnika Dippera po zjawiskach niewyjaśnionych jest w połowie mężczyzną, a w połowie jaszczurem, nawiązuje do teorii o reptylianach, czyli podobno istniejącej rasie humanoidalnych gadów, które mają zdolność do upodabniania się do ludzi. W krótkometrażowym odcinku Mabel Glitch to Art na poduszce, którą ma Mabel, jest napisane Amelia Asomheart. Jest to nawiązanie do Amelii Earhart. W odcinku Mabel Scrapbook Heist Movie jeden z tytułów filmów to Toy Story 2. Jest to nawiązanie do filmu Toy Story 2. Przez chwilę podczas sceny śmierci Billa wyświetla się na nim on sam jako pomnik, co oznacza, że Bill przewidział swój los. Scena, w której ptak siada na rękę zamienionego w kamień krasnala w odcinku pilotażowym, jest bardzo podobna do sceny, w której Bill zamienia się w kamienny posąg, a na jego ręce siada ptak. Bill prawdopodobnie po raz kolejny przewidział swój los. Otóż w odcinku Dreamscapers widzimy tą scenę, w której na oku Billa wyświetla się ten obrazek, który przedstawia Stana lub Forda. I tutaj widzimy ciekawe porównanie tej sceny do sceny z odcinka Weirdmageddon 3, w której Stan niszczy Billa. Nie wiem, czy ma to jakiś sens, ale nawet im jest to bardzo prawdopodobne. Hasło do laptopa McGucketa to Stanford. Początkowo Wodogrzmoty Małe miały się nazywać Big Trouble in Little Oregon. Bill w dzienniku numer 2 jest opisywany jako istota lub stworzenie numer 326. Na stronie z Billem jest krew, ale możliwe, że jest to po prostu czerwony tusz, ponieważ obok widzimy zapisane czerwonym tuszem napisy. W odcinku pilotażowym dziennik miał wyglądać tak i nazywać się Księgą Potępionych doktora Crackpota.
Ale kim był dr Crackpot? Czyżby tak miał początkowo nazywać się Ford? A może dr Crackpot to zupełnie inna osoba? No i to na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej ciekawostek, to nie zapomnijcie go polubić. Kolejny odcinek pojawi się prawdopodobnie w piątek. A więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku.